Cześć, z tej strony szpanerv osiem i zapraszam na krótki poradnik dotyczący Giants Editora. Ech, jeśli zdarzyło Ci się, że chciałeś zrobić, e, moda z podstawki gry, korzystając z tych modeli do Farminga dwadzieścia dwa, zainstalowałeś nową wersję Giants Editora i to Ci nie działa, na przykład wyświetla mm, pliki i modele z F S dziewiętnaście, albo nie wczytuje tekstur dobrze, albo w ogóle wyrzuca jakieś problemy i tak dalej. Nie win Giants Editora, tylko ustawienia, za to zaraz, y, zobaczysz, że jednak działa to normalnie. A więc tak, jak jesteśmy już w Giants Editorze, otwieramy plik, preferencje i tu instalacja gry, ścieżka instalacji. Klikamy tutaj i wybieramy naszą instalację gry, tylko to niech będzie F S dwadzieścia dwa, a nie F S dziewiętnaście. I to jest podstawowy problem, także wystarczy to zmienić, wszystko pięknie działa. E, możecie tutaj zamknąć i powinno już wszystko pewnie działać. Zostawcie suba, lajka i widzimy się następnym razem. Nara.